Oglądacie z telewizją na kanale GraSi.
Frank, please.
Proszę, nie mogę spać bez telewizji.
Gliniarz i prokurator. W tygodniu od dziewiątej. Dwa odcinki na T V C.
Smartfon Redmi Note za pięćdziesiąt złotych miesięcznie? Tak, w Media Expert dostosuj cenę do swoich potrzeb i sam decyduj, ile płacisz. Na przykład smartfon Redmi Note czternaście Pro Plus pięć G. Profesjonalny aparat aż dwieście megapikseli z czterokrotnym zoomem bezstratnym, funkcje A I, aż dwanaście giga pamięci RAM, procesor Snapdragon, pojemna bateria. Teraz w ratach zero procent już za niecałe pięćdziesiąt złotych miesięcznie.
Super, super, super weekend w Kauflandzie. W tę sobotę i niedzielę dwadzieścia jaj zdrowo z chowu ściółkowego piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie z Kaufland Card, a papier toaletowy Velvet trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
Żeby dobrze spać, wiele osób stosuje melatoninę. Ale czy w odpowiedniej dawce? Melabiorytm B sześć Max ma aż sześć miligramów melatoniny, jeśli potrzeba jej więcej. Ale tabletkę można też podzielić i wziąć tylko połowę dawki, bo Melabiorytm B sześć Max ma witaminę B sześć, która stymuluje organizm do dodatkowej produkcji melatoniny, co daje zdrowy sen. I opakowanie starczy na dwa razy dłużej. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Melabiorytm B sześć Max. Dopasowana dawka snu.
No,
Nareszcie!
To będą pyszne święta.
Mandarynki trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z apką, kartą seniora lub payback. Carrefour. Święta ze smakiem.
Za prawidłowe i ostre widzenie odpowiada plamka żółta wokół. Jej głównym składnikiem jest luteina. Dlatego niezbędne jest regularne dostarczanie luteiny do organizmu, aby utrzymać jej prawidłowy poziom. Polecam Państwu coś, co sama stosuję. Maxiluten. Maxiluten zawiera wysoką dawkę luteiny, aż dwadzieścia cztery miligramy oraz składniki wspierające prawidłowe widzenie, cynk i wyciąg z róży stulistnej. Moim zdaniem Maxiluten to najlepszy wybór dla wsparcia zdrowia oczu.
Maxiluten, numer jeden wśród tabletek z luteiną.
Bezsenność. Świat wali ci się na głowę. Weź Dorminex.
Jedna tabletka pozwala nawet na osiem godzin snu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Grypa? Już jest Gripex Duo. Jedyna taka tabletka dwa w jednym. Ta sama siła, czy ją rozpuścisz, czy połkniesz.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Persil. Kiedy dobre uczynki pozostawiają po sobie plamy, zaufaj kapsułkom Persil Discs. Wypróbuj naszą najlepszą formułę do usuwania plam i higienicznej świeżości pralki. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Przechowuj poza zasięgiem dzieci. Głęboka czystość. To musi być Persil.
Kiedy kogoś kochasz, chcesz ukoić każdy jego ból. Ale napięciowy ból głowy wymaga i troski, i szybkiej reakcji. Dlatego A P A P szybko się wchłania, nie zaburzając koncentracji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A P A P. Troska jest naszą siłą.
Witaj w Douglas. W blasku świąt i radości. W prezentach, które cieszą serce. Douglas, welcome to beautiful. Odkryj wyjątkowe zapachy w świątecznych cenach. W perfumeriach i na douglas kropka p l.
Przyjdź po karpia dziś do Lidla, karpia, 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 karpia zrób. Leć do Lidla dziś na skrzydłach, smak tradycji polskiej płata z głów. Ruszaj więc świąteczną porą, taki, taki, taki karp to skarb.
Codziennie dostarczany do naszych sklepów polski świeży karp płat czterdzieści pięć procent taniej, tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za sto gramów, a z kuponem Lidl Plus jeszcze taniej, dwa czterdzieści dziewięć za sto gramów.
Lidl, to się opłaca.
Mamusia? Przechodziłam i przy okazji wpadłam.
To przy okazji zjesz z nami.
Ach, wygląda super, tylko co na to moja wątroba?
Na wątrobę mamy Hepaslimin.
Proszę. Hepaslimin wspiera zdrowie wątroby.
I utrzymanie prawidłowej masy ciała. Mmm, to dlatego jesteś taka szczupła.
A to tylko przy okazji.
W takim razie, jak będę w aptece, przy okazji kupię Hepaslimin.
Hepaslimin. Zdrowa wątroba i smukła sylwetka. Przy okazji.
Ho,
Wszyscy gotowi na szalone wakacje?
Zazdrosne żony, zakonnicy
Ratujecie kobiety upadłe, między innymi.
i hotel, którego jeszcze nie ma.
Goście jadą. Może pięciu pięter.
Sid James, Barbara Windsor i Kenneth Williams w wakacjach, które wymknęły się spod kontroli. Cała naprzód. Szalone wakacje.
Jutro o jedenastej dziesięć na T V C.
Wyspa skrywa jeszcze więcej tajemnic.
Nowy sezon.
Gotowy? Tak.
Klątwa Wyspy Dębów.
Zaczynamy. Chcemy znaleźć skarb. Doszło do wielu niewyjaśnionych wydarzeń.
Na kogo padnie klątwa?
Znaleźliśmy coś ciekawego.
Ta wyspa ma wiele tajemnic. Klątwa Wyspy Dębów. Od poniedziałku do czwartku od jedenastej. Dwa odcinki. Nowość na T V C.
Wspólne świąteczne gotowanie? To się opłaca. Od poniedziałku w Lidlu. Antracytowy termorobot M C Smart z kuponem Lidl Plus aż dziewięćset złotych taniej. Zestaw trzech garnków ze stali szlachetnej aż sto złotych taniej. Zgrzewarka próżniowa z kuponem Lidl Plus jedynie siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Lidl, to się opłaca.
Na święta Media Expert. Taniej tu masz. Prezenty na święta bierz. Przeceny na święta w Media Expert. Na przykład smartfon Motorola Edge pięćdziesiąt Neo pięć G, aparat pięćdziesiąt megapikseli z trzykrotnym zoomem optycznym, kinowy ekran P O L E D, aż dwanaście giga pamięci RAM, super szybkie ładowanie. Teraz z kodem rabatowym o wartości czterysta złotych taniej. Za jedyne dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Masz taniej w Media Expert.
Hello, Moto. Dobry wieczór, dokumenty, prawo jazdy, proszę.
Jadę z loterią świąteczną od Lotto. Mamy prawie cztery tysiące nagród. Są smartfony, Tablety, Karty podarunkowe, Gotówka, Sztabki złota.
Smartfony. Super. wow. Gotówka.
A dla tych, co w Wintu, to Toyoty.
Pan jest prawdziwy?
No proszę mnie uszczypnąć.
Loteria świąteczna. Graj w punktach Lotto w aplikacji na lotto kropka p l.
Kłopoty z wagą to tylko wierzchołek góry lodowej. Niewłaściwa dieta, stres, życie w biegu powodują wahania cukru, objawiające się nadmiernym zmęczeniem. Do tego niekorzystnie wpływają na cholesterol.
Dlatego polecam Multisulin. Multisulin wspiera stabilizację prawidłowego poziomu cukru, ułatwia utrzymanie właściwego poziomu cholesterolu i sprzyja redukcji masy ciała. Multisulin to wsparcie dla smukłej sylwetki, pełni energii i utrzymania prawidłowych wyników badań.
Multisulin. Więcej niż smukła sylwetka.
Żeby dobrze spać, wiele osób stosuje melatoninę. Ale czy w odpowiedniej dawce? Melabiorytm B sześć Max ma aż sześć miligramów melatoniny, jeśli potrzeba jej więcej. Ale tabletkę można też podzielić i wziąć tylko połowę dawki, bo Melabiorytm B sześć Max ma witaminę B sześć, która stymuluje organizm do dodatkowej produkcji melatoniny, co daje zdrowy sen. I opakowanie starczy na dwa razy dłużej. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Melabiorytm B sześć Max. Dopasowana dawka snu.
Męczy cię suchy kaszel i do tego podrażnione gardło? Podwójny problem wymaga podwójnego działania. Nowe leki Strepsils Natur to podwójne działanie na kaszel i podrażnione gardło. Ochronna warstwa uwalnia od kaszlu i koi gardło. Pożegnaj podwójny problem dzięki Strepsils. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nowość. Leki Strepsils Natur.
Bo w Lidlu to się opłaca.
Bo w Lidlu to się opłaca.
Bo w Lidlu to się opłaca.
Tańszy koszyk tu mam. Bo w Lidlu to się opłaca.
Bo w Lidlu to się opłaca. Bo w Lidlu to się opłaca. Tańszy koszyk tu mam.
Sprawdziliśmy cenę koszyka piętnastu przykładowych produktów dostępnych w Lidlu i w Biedronkach w dziesięciu województwach. W Lidlu koszyk był ponad sto złotych tańszy niż w Biedronkach.
Lidl, to się opłaca.
Wybierz Nurofen, gdy dopadnie cię nagły ból i sięgnij po naszą najszybszą kapsułkę, która wchłania się trzy razy szybciej niż tabletka. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A teraz nowość. piętnaście procent mniejsza, łatwa do połknięcia i tak samo szybka jak dotychczas. Odkryj najmniejszą kapsułkę Nurofen Express Forte Mini.
Na program zaprasza sponsor, producent tradycyjnego majonezu kieleckiego.
Frank?